Oto Tajlandia, kraj, który trzeba odwiedzić. Pełen pięknych krajobrazów, przeludnionych miast i tuk-tuków, skuterów, ulicznego jedzenia i plaż, przepięknych wysp z krystalicznie czystą wodą. Moja wycieczka to tętniący życiem Bangkok, tropikalny raj na Krabi, imprezowe Phi Phi Island, turystyczny Phuket i powrót do pełnego kontrastu w Bangkoku. Dołącz do mnie, na imię mam Marcin, a to jest mój kanał Edinburger. Bardzo się cieszę, bo przypływamy na Phi Phi Island. Przypływamy tutaj z Krabi. Nasza łódka płynie prawie dwie godziny, ale to nic. W takich okolicznościach i podziwiając te wszystkie krajobrazy, to wielka przyjemność. Poza tym hotel nasz był dopiero od czternastej, więc tak naprawdę nie było się po co spieszyć. Tutaj dobijamy już do portu i wychodzimy praktycznie w samym centrum wyspy. Przed wyjściem z portu trzeba uiścić drobną opłatę w wysokości dwudziestu batów. To taka opłata klimatyczna za wstęp na wyspę. Ta wyspa ma swoją zachodnią i wschodnią część. Połączona jest takim wąskim przesmykiem, po jednej jej stronie jest przepiękna plaża, po drugiej zaś właśnie port. Wychodzimy z niego, jeśli zabukowaliście wcześniej nocleg, to bardzo możliwe, że przedstawiciel hotelu będzie w porcie czekał na was i na wasze bagaże. Idziemy w stronę naszego noclegu. To nie jest moja pierwsza wizyta na Phi Phi, ale dostrzegam, że wyspa robi się coraz bardziej cywilizowana. Poruszanie się po wyspie zapewniają uliczki, które z obu stron otoczone są sklepami, różnymi stoiskami, restauracjami czy też właśnie miejscami noclegowymi. Przez nasz pobyt nieraz będziemy po tych uliczkach się przemieszczać. Nie ma tu ulic dla samochodów, w ogóle aut tu jest bardzo mało, wszystko jest stworzone dla ruchu pieszego. Teraz już docieramy do naszego hotelu. W skład kompleksu hotelowego składają się małe domki, ale również pokoje w części znajdującej się w głębi wyspy. Hotel nazywa się tak, a zapłaciliśmy tyle. Tu, gdzie recepcja, również znajdziemy sklep i siłownię oraz część restauracyjną, gdzie mieliśmy śniadania. Przed tym budynkiem mamy basen z leżakami. Restaurację pokażę, jak już przyjdziemy na śniadanie. I przy samym hotelu jeszcze mamy przepiękną piaszczystą plażę, gdzie można się poopalać i popływać. A także obok całkiem klimatyczny widok na łódki, które tu służą za taksówki. Tu przechodzimy obok straganów, ceny owoców nie są wygórowane, kierujemy się z powrotem do tej wąskiej, centralnej części wyspy. Jest tu mnóstwo knajp na wszystkie smaki i zachcianki. Gdy przyjechałem tu po raz pierwszy, nie do pomyślenia było znaleźć wegańską knajpę, a teraz proszę. No ale my idziemy do najlepszego pad thaia na Phi Phi. Widzicie tu komentarze ludzi z całego świata, widzimy też komentarz z Polski.
Zamawiamy również omleta, a rachunek wynosi tyle. Od razu tutaj w restauracji proponują nam prywatne łódki. Zobaczcie, tutaj są ceny, możecie przeanalizować, czy warto. My w tej chwili idziemy dalej na zwiedzanie drugiej części wyspy. Przechodzimy obok małej plaży i tutaj jeszcze zachodzimy później na kawę. Kawę i croissanta. Jest to podobno najlepsza kawiarnia na Phi Phi. Jest to taka kultowa, klimatyczna miejscówka. Zobaczcie na te wszystkie dekoracje, na ten hipsterski wystrój. Ogólnie na całej wyspie znajdziecie mnóstwo ciekawych miejsc do jedzenia i picia. Przyjeżdża tu mnóstwo młodych ludzi ze Stanów, Australii oraz Europy Zachodniej. Także vibe jest taki naprawdę bez napinki. Trafiają tu ludzie, którzy chcą zobaczyć ten piękny kawałek świata, studenci spędzający tu swój gap year, czy też artyści próbując zarobić na swoich pasjach. Jest to również mekka backpackersów. My jeszcze tego wieczora przed pójściem na imprezę mamy jedną misję, by znaleźć wycieczkę na kultową Maya Bay. Tutaj okazuje się, że na poranny kurs wszystkie bilety już są wyprzedane, więc będziemy bukować na jeszcze następny ranek, bo odpuścić tego tripa nie możemy, a w dalszej części wideo zrozumiecie dlaczego. Można wycieczkę wykupić na dzień następny, na każdą inną porę, ale nam zależy właśnie na tym pierwszym kursie, bo chcemy uniknąć tłoku. Naprawdę to Wam polecam też, bo nie warto pojechać w te przepiękne miejsca i tłoczyć się z chmarami turystów. Przerabialiśmy to przecież już na Railay Beach. W poprzednim odcinku naprawdę warto takie miejsca zwiedzać rano, bo wtedy efekt jest najlepszy. Tu jest ulotka tej firmy, łódka rusza o szóstej rano, jeśli naprawdę chcecie tam pojechać, to właśnie ich polecam. Tak wieczorem prezentuje się nasz hotel, a mnie zaskakuje na każdym kroku, jak ta wyspa zmienia się coraz bardziej i bardziej z roku na rok. Macie tu już bankomaty, jest sporo seven eleven, jest McDonald's nawet. To był dla mnie konkretny szok, teraz jak go zobaczyłem. Ogólnie Tajlandia jest rajem dla turystów, bo po pierwszym szoku wszystko tutaj was zachwyci. Jeśli ciągle obawiacie się, że nie dacie rady się tu wybrać, mam dla was poradnik. Taki film, który stworzyłem kilka tygodni temu. Tu macie do niego linka, to jest jedyny poradnik, który będzie wam potrzebny przed zaplanowaniem przyjazdu tutaj. Nie ma za co, dajcie tylko lajka. Jeśli planujecie tu przyjechać, to nie przekładajcie tego na dwa, trzy czy pięć następnych lat, bo ja nie wiem, czy tu za chwilę nie postawią wesołego miasteczka i dmuchanych zjeżdżalni do wody. No oczywiście żartuję, ale Phi Phi jest naprawdę warte zobaczenia. Jedna z obowiązkowych rzeczy do zrobienia to jest impreza na plaży. Tu mijamy taki targ, ale ponieważ już zaczyna się ściemniać, to wyspa zmienia się w jedną wielką imprezownię.
No i teraz tak naprawdę na całej wyspie coś się dzieje. To jest taka imprezowa część i nieodzowną częścią imprezy na plaży w Tajlandii jest oczywiście fireshow. My idziemy dalej, siadamy sobie na piwko i coś chcemy zjeść. Na kolację wzięliśmy sobie kalmary z ryżem. Tu się nawet okazało, że mają pizzę. No nie wiem, jak to możliwe, że to jest pizza. Przecież w Tajlandii nie ma tak dużo mąki, no ale wiele produktów tu przyjeżdża specjalnie też dla turystów. Mijamy bary, knajpy, salony tatuażu. Jeśli chodzi o drinki, bardzo popularne są tu takie wiaderka na plażę. Kupujecie wiaderko ze słomkami i tam macie koktajle. Jest pełno lodu, do tego jakiś mocny alkohol i jakiś mikser. Można tu spróbować sił w tajskim boksie, można pograć w bilarda. No i jest mnóstwo młodych ludzi, którzy przyjechali tutaj na najlepsze wakacje w swoim życiu. Idziemy dalej. Te wszystkie miejscówki z pokazami Fire Show są za darmo. Gdy się przysiądziecie, zaraz podejdzie do was kelner, by zapytać, czy chcecie czegoś się napić. Za chwilę przyniosą wam drinka. Nigdzie nie musicie wstawać. Ceny również są przystępne i nie odbiegają od kwot, które zapłacilibyście za drinka na Krabi czy w Bangkoku. My tutaj już troszkę was zostawimy, bo idziemy imprezować. Jesteśmy już rano i ruszamy na śniadanie. Jest ono wliczone w cenę pobytu. Jak mówiłem wcześniej, macie tu i siłownię, a nawet stół do ping-ponga. Wchodzimy na śniadanko, spory wybór jedzenia, zarówno azjatyckiego, jak i europejskiego. Zobaczcie, jakie piękne talerze z kogutami. Można tutaj przejść antresolą i mieć takie śniadanie z pięknym widokiem, ale my szybko kończymy jeść i ruszamy na przyhotelową plażę, która wygląda jak z pocztówki. Idziemy poleżeć na plaży i się pokąpać i podziwiać, jaki przepiękny widok tutaj mamy. Plaże są piaszczyste, naprawdę wygląda to obłędnie i tak też się czujemy.
Tutaj przechodziliśmy, jest też tajski masaż. Poszliśmy na ten masaż. Jeśli chodzi o masaże, to opowiadałem o nich w moim odcinku z Krabi, więc jeśli go nie widzieliście, to tutaj Wam polecam link do tego filmu, a my w tej chwili idziemy dalej po wyspie, spacerujemy sobie i doszliśmy do wniosku, że wypijemy sobie jeszcze po kawie z ciachem, bo tu po prostu te czekoladowe ciacha wyglądają tak apetycznie. Razem zapłaciliśmy, no, równowartość dziesięciu funtów, ale było warto, zresztą przecież jesteśmy na wakacjach, a na urlopie to trudno o i liczenie kalorii, czy liczenie kasy. Kawa w takim miejscu z takim widokiem jest warta każdych pieniędzy. Spacerujemy dalej po wyspie. Zobaczcie, naprawdę tu można spokojnie się ogarnąć. Są te popularne w Tajlandii pralnie, a my, ponieważ nie mogliśmy ruszyć na Maya Bay rano z powodu braku biletów, to mamy cały dzień wolny i w sumie pójdziemy teraz na przepiękne punkty widokowe. Są trzy punkty widokowe, trzeba spalić te czekoladowe kejki przecież. Jak mówiłem wcześniej, punkty widokowe są trzy i są specjalnie oznaczone. Nie odgadniecie jak. Viewpoint one, two and three. Trasa po prostu wiedzie przez nie po kolei. To jest jedna trasa, przy której obskoczymy wszystkie trzy miejsca. One są płatne, ale niech was to nie zniechęci, ponieważ za punkt widokowy pierwszy i drugi zapłacicie razem pięćdziesiąt bat, a za trzeci dwadzieścia. Dobra, to zabieram was na wycieczkę. Zobaczcie, będziemy teraz wspinać się tutaj i tak to wygląda. Viewpoint number one. Zobaczcie, taki jest widok tutaj. Ogólnie jest tu taki troszkę park i jak tu byłem po raz pierwszy, to tu jeszcze nic takiego nie było. Można było po prostu sobie tędy przejść i nic nie płacić. No już wiadomo, że w tej chwili ktoś tu robi na tym biznes. Ale co ciekawe, nie jest to takie zwykłe pobieranie tylko pieniędzy, tylko też są jakieś atrakcje, także możecie sobie zrobić zdjęcia przy tych rzeźbach, takich trochę creepy, ogromnych owocach, ogromnych filiżankach, a także, co najlepsze, jest tu pełno motyli i one robią super klimat, popatrzcie. Wspinamy się dalej. Za chwilkę już jesteśmy przy punkcie widokowym numer dwa. Otwarta została tu też restauracja, wcześniej jej nie było. Weszliśmy tam do środka. Upał jest straszny, nie będziemy przecież pić alkoholu. Wzięliśmy fantę truskawkową. Nigdy w Wielkiej Brytanii nie piłem takiego smaku, więc spróbowaliśmy. Dobra, ta fanta jest okropnie słodka. Stąd jest taki widok na wyspę i teraz widać tutaj dokładnie, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, to jest ten wąski przesmyk po środku wyspy i po jednej stronie mamy plażę, a po drugiej port, to co wam mówiłem na samym początku. Także to dokładnie widać z tej perspektywy.
O ile te dwa punkty widokowe są w tej chwili dość skomercjalizowane, to droga do ostatniego, trzeciego punktu wiedzie nas już przez taką konkretną tajską wioskę. Łażą tu kury, kozy, no po prostu wsi spokojna, wsi wesoła. A tu już docieramy na sam szczyt i ten punkt widokowy prowadzony jest przez muzułmanów, ale nie są ani aż tak bardzo restrykcyjni, jeśli chodzi o ubranie albo cokolwiek. W tej chwili tu nikogo nie ma i w ogóle trochę rozwala mnie to tajskie podejście do ludzkiej uczciwości. Nie ma tu nikogo, aczkolwiek wejście kosztuje dwadzieścia batów, więc płacimy określoną kwotę, wybieramy sobie resztę. Ktoś to pewnie za chwilę przyjdzie, albo za godzinę, albo za dwie, po prostu zbierze te pieniądze, a my w tej chwili podziwiamy przepiękny widok i okolice. Czy to trudna wspinaczka? No jeśli ja z moją astmą dałem radę, to wy na pewno też możecie. Na samej górze spotkaliśmy parę Francuzów. Też pogadaliśmy o tym, jak tutaj przyjechali, co tu robią i w tej chwili już spokojnie, powoli wracamy, schodzimy z tej wysokości. Wracamy dokładnie tą samą drogą, bo chcemy jeszcze porobić kilka zdjęć w tym miejscu, gdzie był ten creepy park. Schodzimy w dół wyspy, przechodzimy przez guest house'y. Na całej wyspie jest pełno miejsc do noclegu. Jak wiadomo, przyjeżdżają tu ludzie o różnych budżetach i każdy znajdzie coś dla siebie. Ja, gdy byłem tu po raz pierwszy, to wynajmowałem pokój w guest house'ie właśnie. Można się potargować też. Ja płaciłem za pokój, pani mi zaproponowała pokój z wiatrakiem za siedemset batów wtedy. Ja powiedziałem, że chcę z klimatyzacją. Ona powiedziała, że z klimatyzacją będzie drożej. W końcu dała mi go też za siedemset, tylko poprosiła, żebym nie mówił sąsiadom o cenach, bo ich skasowała za ten sam pokój więcej. My kierujemy się trochę okrężną drogą, mijamy takie bardziej tereny zamieszkałe przez lokalnych mieszkańców. Sprzedają oni tu również jakieś świeże owoce czy owoce morza. Słuchajcie, procentowo ciągle bardzo mało osób oglądających mnie subskrybuje kanał, więc proszę o kliknięcie w subskrypcję. To mi da motywację do następnych podróży i materiałów. Bardzo to dla mnie ważne, dlatego tak ciągle o tym powtarzam. Dobrze, wracając. Jest tu też kilka salonów masażu. No, powiem szczerze, że tak jak wspomniałem podczas pobytu na Krabi, no można się od tych masażów uzależnić w Tajlandii. My ciągle spacerujemy, przechodzimy przez ryneczek i tu też jest powód, żeby zajść na coś do zjedzenia. Spacerujemy dalej, oglądamy stragany, zachodzimy na naleśniki z bananem.
My dalej chodzimy po wyspie. Zaczyna się ściemniać i oczywiście znów zbiera się na imprezę. No jak codziennie tutaj, ale my planujemy być dzisiaj grzeczni, bo rano o szóstej ruszamy na wycieczkę. No, Phi Phi Island to naprawdę jest bardzo imprezowe miejsce. Może czasami niektórym przeszkadza, jak jest trochę hałas, aczkolwiek nasz hotel, w którym mieszkaliśmy, był bardzo spokojny, wyciszony, wszystko było ok. Ogólnie te okolice imprezowe trochę są oddalone od części mieszkalnej. Wracamy do naszego hotelu i idziemy spać. Dobra, słuchajcie, jest wcześnie rano i my ruszamy na wycieczkę na Maya Bay. Tam był warunek, by o szóstej rano stawić się pod McDonaldem, a że od naszego hotelu to spacer dziesięć minut, także wychodzimy troszeczkę wcześniej. Już jesteśmy na miejscu, co prawda sam wyjazd był bliżej godziny szóstej trzydzieści w końcu, bo wszystkich trzeba było sprawdzić, a dużo łódek odpływa w różnych kierunkach, a my już wsiadamy i już właśnie ruszamy. Jeśli chodzi o te widoki, to dla nich samych warto ruszyć na ten trip. Już dopływamy i jest to pierwszy przystanek, Maya Bay. I tutaj wszystko jest jeszcze zamknięte właśnie teraz, ludzie czekają, okazuje się, że nie jesteśmy jedyni. No okej, oczywiście przyjeżdżają tu też pewnie prywatne łódeczki, też z samego rana, no pewnie jakieś ekipy z Krabi czy z Phuketu. No ale jeśli chodzi o Phi Phi Island, to jest najwcześniejsza opcja taka, ale widzimy, że jest to być może kilkadziesiąt osób. Jeszcze nie będzie takiego tłoku, więc ruszamy i idziemy w kierunku plaży. Mijamy takie też pobudowane jakieś chatki i miejsca, gdzie można coś kupić. Wszystko jeszcze zamknięte i nie było tutaj tak zabudowane, jak pierwszy raz przyjechałem tu na Maya Bay w dwa tysiące osiemnastym roku. I tutaj zobaczcie, też jest taki punkt widokowy, gdzie można wejść i zrobić ładne zdjęcia plaży, ale tip. Przecież jeśli tutaj staniecie na tym punkcie widokowym, to ci wszyscy, którzy za wami idą, no pójdą od razu na plażę, więc my też idziemy na plażę, bo jak się zastoicie na tym podwyższeniu, to nici z bycia na pustej plaży. No ja już sobie tak przechadzam po tym pięknym piasku. No co ja mam wam opowiadać, po prostu sami zobaczcie, te widoki są obłędne. Jeśli pamiętacie film Niebiańska Plaża z Leonardo DiCaprio, to właśnie to jest ta plaża. Miejscówka dostała swoją sławę po tym filmie. Film bardzo mi się podobał, ale może dlatego, że oglądałem go, jak byłem nastolatkiem. Zaraz, zaraz. Kręcony był w roku dwa tysiące, no nie, już nastolatkiem nie byłem, ale film miał taki fajny vibe i dokładnie będąc tutaj możecie poczuć tę naturę, która pokazuje nam się z najlepszej strony.
No można zrobić takie wideo, że niby jesteście sami, aczkolwiek sami nie jesteście.
Co ciekawe, podczas tych znanych wydarzeń z roku dwa tysiące dwudziestego to miejsce zostało zamknięte dla turystów, bo tutejszy klimat i okolica chyba musiała troszkę od turystów odpocząć. Teraz można tu tylko podpłynąć od tej tylnej strony wyspy. Ten piasek to jest obłędne uczucie, mam wrażenie, jakbym chodził po mące. To miejsce jest naprawdę przepiękne. Kąpać się tu nie można, aczkolwiek można wejść tak po kolana w wodzie, więc tak też zrobiliśmy. Można porobić sobie fajne zdjęcia. Jestem tu już kolejny raz i ciągle nie mogę się nadziwić, jak tu pięknie. I wiem, że będę chciał tu wrócić. A tymczasem my już wracamy z powrotem do naszych łódek i płyniemy w kierunku następnego naszego miejsca postoju. Mijamy jaskinię Wikingów, a tu już zatrzymujemy się przy lagunie, żeby sobie popływać. Tutaj można również posnorklować, ta woda jest tak przejrzysta i no po prostu nie mogę się nadziwić kolorowi tej wody. Jeśli widzieliście moje wideo z greckiej Kefalonii, gdzie no też woda była przepiękna, no tam też było super, to może jeśli jeszcze nie jesteście gotowi może na wyjazd taki na inny kontynent, to Kefalonia też ma dużo do zaoferowania i tam też również można pójść na snorkeling w bardzo przejrzystej wodzie, ale jednak ta woda, ten kolor, no po prostu to jest jakiś obłęd. Pakujemy się z powrotem i jedziemy w tej chwili na plażę z małpami, czyli Monkey Beach. Zobaczcie tutaj, małpki sobie biegają, są trochę takie wredne, ale znajdują się tacy, którzy je karmią. Pamiętajcie, jeśli będziecie w pobliżu małp, trzymajcie wszystkie inne rzeczy obok siebie. Małpy nierzadko zabierają telefony, okulary, by później próbować wymienić je na jedzenie. Jeśli dotarliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu wredne małpy. No ale ogólnie bardzo fajny klimat. Tu też widzimy, sporo ludzi przyjechało na różnych łódkach z różnych miejsc, nie tylko z Phi Phi Island. My już powoli zbieramy się z powrotem na Phi Phi Island, ale ogólnie bardzo dobrze ten wyjazd był zorganizowany. Organizatorzy przyjemni, ogarnięci, co prawda nie było posiłku, ale napoje były zapewnione. My tutaj zbieramy się już z tej plaży z małpami i płyniemy z powrotem. Tutaj już dobijamy, zgarniamy nasze rzeczy z hotelu i będziemy powoli wyjeżdżać z wyspy. Mamy nasz prom na Phuket o godzinie piętnastej, więc tak naprawdę wszystko było fajnie zsynchronizowane. Wróciliśmy z wycieczki, trochę czasu zostało, więc zachodzimy do knajpy, w której byliśmy poprzednio, bo dobrze tu zjedliśmy i zagadaliśmy się znowu z naszymi znajomymi kelnerami. A tutaj też, patrzcie, pakujemy się szybko na prom i ruszamy w kierunku wyspy Phuket.
Czy warto odwiedzić Phi Phi Island? Dajcie lajka, jeśli uważacie, że warto. Ja odpowiem tak. Oczywiście, że warto. No to jakby w ogóle nie ma się nad czym zastanawiać. Jak tu dotrzeć? No do Bangkoku z Europy to wiadomo, samolotem. No i dalej też, to na pewno, czy przylecicie, czy wybierzecie się na Krabi, czy wybierzecie się na Phuket. Z obu miejsc kursują promy. No ja zrobiłem taki plan trasy, że właśnie z Krabi przez Phi Phi Island na Phuket. I właśnie Phuket będzie naszym następnym przystankiem. Relacja z Phuketu też będzie. To będzie kolejny odcinek z podróży do Tajlandii. Tu w rogu wrzucam wam linka do mojej playlisty z moich tajskich wojaży. Do zobaczenia w następnym odcinku, także widzimy się niebawem, a teraz taki krótki teaser, czego możecie się spodziewać z mojej wizyty na wyspie Phuket. Do zobaczenia i tradycyjnie udanego urlopu.